Dziwnie wygląda, bo akurat z blokady wróciłem, ale nie o tym mowa, bo przychodzi szereg listów, że za dużo przemocy w tej telewizji, więc dlatego teraz tylko miłość, Eleni, piękna miłość, zapraszam na teledysk.
Skórzane kurtki. Młodzieżowe skórzane kurtki. Męskie i damskie. Wykonane z importowanych licowych skór. W atrakcyjnych odcieniach brązu, czerni, zieleni. Luźny, modny fason. Szerokie reglanowe rękawy. Wspaniałe na rower, na motocykl, na każdą wycieczkę. Rozmiary 48, 50, 50.
Puma. Tej firmy nie trzeba reklamować. Znają bowiem cały sportowy świat. Kolorowe kurtki, dresy, torby sportowe, a także bogaty wybór obuwia dla piłkarzy, biegaczy i tenisistów. Natomiast koszulki Borisa Beckera to prawdziwy światowy hit. A wszystko to można kupić.